Teraz zmieniamy całkowicie temat, bo nausznice, nausznice zamiast kolczyków, no i nie musimy w takim momencie przekuwać naszych uszu, a o tym wszystkim już odpowie nasz gość. Witam bardzo serdecznie, pani Katarzyna Kazimierczak, projektantka biżuterii. Kasiu, ale powiedz mi, kim ty jesteś z wykształcenia? Chciałabym jeszcze o tym wspomnieć na początku.
Tak, nie jestem jubilerem, złotnikiem, jestem architektem, w dodatku architektem budowlanym, więc zupełnie inna kubatura. No i tak z zainteresowań z dzieciństwa stało się, że zaczęłam projektować biżuterię. Aczkolwiek stale pracuję jako architekt, więc, więc jest to moja druga, druga bajka.
Mhm. I druga bajka.
<laughs>
A skąd wziął się pomysł, żeby projektować właśnie biżuterię? I tu zaraz, za chwilkę przejdziemy do nausznicy.
Generalnie pochodzę z rodziny krawieckiej, z miłością do mody miałam, że tak powiem, styczność od dzieciństwa. I gdzieś w pewnym momencie stwierdziłam, że architektura troszeczkę mnie męczy, chcę robić coś lżejszego. Chciałam spróbować z modą i faktycznie biżuteria to jest to, co mogę zrobić zupełnie sama, będąc architektem, w sensie jestem w stanie to zrobić zupełnie, zupełnie niezależnie.
Mhm.
Także okazało się, że gdzieś tam to czuję, lubię w ogóle biżuterię, więc, więc tak.
Tak, my kobiety, <laughs> dokładnie.
<laughs> Dokładnie.
Też zgadzam się <laughs> oczywiście. Kasiu, ale powiedz, nausznice jednak, no to jest taki wyjątkowe, wyjątkowa stylizacja. Czy to jest z lat dziewięćdziesiątych, to powraca, czy jednak to jest całkowicie coś nowego?
Ja myślę, że gdzieś na pewno moda już, wszystko się już zdarzyło, także myślę, że nic nie będzie tutaj takiego zupełnie nowatorskiego.
Zatacza koło. Mhm.
E, Aczkolwiek te formy, które ja projektuję, są bardzo minimalistyczne, takie gdzieś jednak osadzone w naszych, w naszych czasach, jeśli chodzi o stylistykę, więc um, myślę, że tutaj bardziej nowe trendy, te światowe, bo nausznice noszą wszystkie.
Ja to chętnie bym sobie taką założyła. Mhm.
Ach, to jest akurat.
Tylko że mam, mam ucho akurat na tym uchu.
<laughs>
<laughs> Kasiu, powiedz mi, do, na jakie okazje? Czy możemy taką nausznicę zakładać tak jak dzisiaj do programu śniadaniowego i na kolację?
Myślę, że tak. Nausznice, które robię, są różne. Wiadomo, są takie większe, mniejsze.
Mhm.
Nadają się zarówno na takie codzienne, codzienne stylizacje, jak i takie wieczorowe wyjścia. Są takie, które stanowią jednak większą dominantę i można faktycznie oprzeć na, na tej, na tej nausznicy swoją. Tak, tutaj jesteśmy.
Znowu. Ja się tak zajęłam. <laughs> Zamiast zadawać ci, Kasiu, pytania, to się zajęłam tą biżuterią a propos tematu, że kochamy biżuterię jako my kobiety. A co ci zainspirowało, żeby akurat właśnie to były nausznice? Bo to jest jakby moda z lat dziewięćdziesiątych wróciła, ale czemu akurat one? Bo też widzę, że tu masz wszystko.
Tak. Generalnie najbardziej nausznice, myślę, że gdzieś to, to, było, to, to było we mnie gdzieś jeszcze z czasów nastoletnich, kiedy w jakichś tam subkulturach interesowałam się piercingiem, różnym, różnymi dziwnymi sposobami ozdabiania ciała i po prostu chciałam to zrobić jakby w sposób bardziej elegancki, jednak dla kobiety w naszym wieku, która chce jednak wyglądać elegancko, ale gdzieś tam iść, odmienić się w jakiś sposób, nie zupełnie wyglądać standardowo, nie nosić standardowej biżuterii, więc gdzieś wymieszanie tych dwóch kwestii spowodowało, że zrobiłam, zrobiłam coś takiego.
Mhm. Sobie chętnie nałożyła, ale nie jest to takie proste.
<laughs> Nie, jest, wbrew pozorom jest proste, tylko trzeba troszeczkę popróbować, tak.
Kasiu, mam nadzieję, że po, po, po programie mi pomożesz, tak.
Wszystko jest zrobione tak, żeby faktycznie pasowało do morficznej budowy ucha, więc ani nie ciśnie, ani nie spada, tylko to jest kwestia po prostu sprytnego włożenia i, i wszystko się dobrze trzyma i jest, jest wygodne, to najważniejsze.
Hmm?
Bardzo mocno nad tym pracowałam, więc
Ale czy to prawda, że też jakby ta moda właśnie pochodzi z Indii? Odbiło się takim echem.
szczerze mówiąc nie wiem akurat czy z Indii, aczkolwiek bardzo dużo trendów biżuteryjnych wbrew pozorom pochodzi z Indii, bo, bo tam to zdobienie ciała biżuterii, biżuterią jest wpisane w kulturę, więc podejrzewam, że może być to jakiś trend, tak.
Nie wiem. Mhm. A czy ten może być też do nosa?
Tak, to jest też noszone bardzo często, tak blogerki modowe tutaj sobie...
Właśnie.
O. <laughs>
Wkładają, czyli to bardzo szybki sposób. Ja jestem tym zachwycona. Jeszcze dalej będę pokazywała. Kasia, powiedz mi, to jak, jakie studia skończyłaś, jednak przekłada się na to, jak projektujesz, bo jest to dla ciebie teraz proste.
Myślę, że tak. Bardziej podchodzę do tego w sposób, oczywiście tutaj design jest na pierwszym miejscu, ale właśnie ta konstrukcja, o której mówiłam, że to pasuje do, do budowy morficznej ucha i w ogóle reszta biżuterii tak samo, to jest, to jest jakby opracowanie tej idealnej konstrukcji, czyli dopracowanie tego, tego detalu, którego nie widać, a który wpływa na użytkowanie, tej ergonomii. Także to się wzięło chyba właśnie z tego, że jestem architektem i, i od tego zaczynam zawsze, tak?
Mhm.
Czyli sprawdzam, jak coś będzie, będzie się nosiło, jak będzie wygodne i, i czy będzie w ogóle trwałe, tak? Czy będzie gdzieś tam spełniało te podstawowe zasady.
Dziękujemy ci bardzo, Kasiu, i chcemy chyba namówić wszystkie kobiety, żeby tak odważniej też wyszły do tej mody i, i nosiły takie nausznice.
Oczywiście, tak, dokładnie, tak.
Mnie przekonałaś.
Namawiamy wszystkie Polki.
Oczywiście. Dziękuję ci bardzo.
<laughs>
Katarzyna Kazimierczyk, właśnie projektantka biżuterii. Dziękuję za tę rozmowę i tę piękną biżuterię. A teraz Tomasz yy, i o rybach. Gdzie kupić i jak kupić dobrą, świeżą rybę?